Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Taka Sytuacja. Ja jestem Milena i dzisiaj witam Was w nowym vlogu. Ja już się zbieram, bo mam parę rzeczy do załatwienia w mieście. Trochę jestem nieumalowana, ale trudno. Jadę dzisiaj bez make-upu. Mm, muszę zajechać w parę miejsc, muszę wybrać pieniądze za drzewo, także my, ja lecę, a Was zapraszam do oglądania dalej.
Ja już po zakupach udało mi się kupić to, co chciałam, plus jeszcze udało mi się kupić prezent dla Wojtka na szóstego. Także trochę wcześniej, ale jestem zadowolona. Może to jeszcze zobaczę, czy to będzie taki dodatek do prezentu, czy to będzie jako główny prezent, a coś do tego jeszcze nie wiem, jeszcze, bo to tak nie miałam tego kupić, ale zobaczyłam, spodobało mi się. Mam nadzieję, że mu się to też będzie podobać. A niestety nie mogę <laughs> pokazać z wiadomych względów, co to jest, no bo Wojtek to zobaczy. E, no i dobra, lecę po Wojtka, mam niedużo <laughs> czasu, zostało mi jedenaście minut, a mam jeszcze do przejechania całe miasto. Także tak, widzimy się później.
Dobra kochani, ja odzywam się już do Was dość mocno później i sprawa wygląda tak. Jako że wczoraj Wojtek miał urodziny, to postanowiliśmy, że zrobimy um, taką uroczystość, można powiedzieć, jutro. Jako że jutro jest dzień wolny, to wszystkim pasu- pasuje i um, organizujemy to u Wojtka rodziców. No i pomyślałam sobie, że fajnie by było, jak zrobię coś dodatkowo, bo wiem, że jego mama coś robi do jedzenia, no natomiast pomyślałam sobie, że fajnie będzie, jak coś ja też zrobię. No i pierwsze co, jako że odmraża mi się mięso, to mam zamiar zrobić rolatki z ciasta francuskiego z jabłkami, z musem jabłkowym, z cynamonem i cukrem. Także ja się biorę za robotę. Następnie chcę zrobić takie same rolatki, ale z szynką i serem na wytrawnie. Chcę zrobić rolatki też, <laughs> nie to dziś, jakby tym razem akurat dużo, bo coś tak czułam i powiedziałam, żeby Wojtek zapytał się, co mama robi. No i oprócz tego co? Jeszcze nie wiem, coś może pokombinuję, może coś mi przyjdzie do głowy, zobaczymy. A teraz biorę się za robotę. Ciasta francuskiego nie, nie robiłam sama, kupiłam. Obawiam się, że nie wyrobiłabym się jeszcze, żeby robić ciasto francuskie samemu.
I mus jabłkowy jest z tego roku z własnych jabłek. Co, wkładasz pepsiorkę do lodówki?
No kolkę.
A kolkę, no tak.
Jedną tu wstawię, a drugą chyba do tamtego, tamtej lodówki.
A musi być w lodówce?
No, będzie chłodniejsze od razu. A co wolisz, nie?
Nie, no to okej. Dzień dobry kochani, witam wam, się z wami już kolejnego dnia. I dzisiaj taki mamy kiepski dzień razem z Wojtkiem, bo obudziliśmy się z takimi złymi samopoczuciami. Ale mówię, no nie no, miałam zrobić jedzonko, coś tam, to robię. I teraz robię takie zawijasy z tortilli. E, właśnie już kurczaka teraz podsmażam. Dobra, już mogę wyłączyć.
Da, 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 dasz jajeczka? Coś do picia?
No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak, dam. Chodź, Aira. Masz pićku.
Bo trochę jej porzucałem do
Ale zamykaj drzwi, bo zimno leci strasznie. Tutaj masz, Niunia. Masz tu. Wodę. No i dobra. I tak jak mówię, no trochę się trzeba zebrać w sobie.
Dobra. Jedne już zrobiłam. Są z szyneczką, e, ogórkiem i z serkiem. E, zorientowałam się, wczoraj wyciągnęłam z zamrażarki szynkę i się zorientowałam, że prawie całą mi Wojtek zjadł dzisiaj rano na śniadanie. <laughs> Dobra. Kota zanoszę do drugiego pokoju. I drugą chcę, kupiliśmy oliwki snack pack z Lidla i chcę zrobić z takim e, serkiem, który będzie zmieszany e, właśnie z takimi e, zblendowanymi oliwkami. Także się biorę za robotę. I mam tutaj taką super siekaczkę a la malakser, tylko taki ręczny. Super sprawa. I właśnie w tym na szybko sobie zblenduję te oliwki. Niedużo, bo jeszcze będę chciała, żeby były do ozdoby i do jedzenia. I kolejna tortilla to będzie właśnie tak. Kładę tortillę, kładę serek, bardzo fajny z Lidla, śmietankowy. Nie robię z papryką, tak to bym dodała papryki, ale nie robię z tą papryką, bo Wojtek nie je papryki. On tylko je paprykę po obróbce termicznej, także takiej zwykłej nie jada. Tak na zimno, więc nie dodaję, no bo to są jego urodziny, to on ma wszystko zjeść, je, oj, jemu ma wszystko smakować. Tylko wypuszczę jeszcze psa. Łapki umyte. No i dobra. I na to wysypuję te oliwki.
Super. I jak mamy takie ruloniki, odwracam najczęściej do góry nogami i kroję. Pierwszy i ostatni najczęściej są na wywalenie, bo tortilla też nie jest kwadratowa, więc trudniej. Dobra. Tak jak mówiłam, pierwszy i ostatni do wywalenia, czy do zjedzenia.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
No i fajnie. I mam tak, tu na taką deskę mm, wystawię później. Także tyle mam. Też nie chcę robić nie, nie wiadomo jak dużo, ze względu na to, że wiem, że Wojtka mama coś robi, moja mama coś robi, także dobra.
Zrobiłam roladki, teraz będę, teraz smażę właśnie już polędwiczki z piersi kurczaka i będę robiła takie zapiekane tortille z dwóch stron pełne. Właśnie z piersią kurczaka, z serem, z pomidorem, ogórkiem, oliwkami. Także tak. <clears throat> Wykładam na tortille sobie sos, który zrobiłam i zrobiłam tak. E, ketchup pomidorowy, znaczy no, ketchup zawsze jest <laughs> pomidorowy, e, znaczy prawie zawsze, bo jeszcze jest buraka i tam. E, do tego dodaję, dodałam majonez i czosnek. My taki najbardziej lubimy. Rozsmarowuję sobie. Na to dodaję, słuchajcie, e, ser. I ja na przykład lubię dużo sera i lubię e, różny ser. Dlatego dodam tak. Edam, taki z dziurami, na spód. Później dodam e, tą pierś z kurczaka i na wierzch jakiś jeszcze inny ser dodam. O, mam goudę, więc super. Ale jeszcze wcześniej muszę dodać te polędwiczki z kurczaka, a je muszę jeszcze dosmażyć.
Dobra. Podłączam od razu już opiekacz. I kładę drugą tortillę pełnoziarnistą. Hops. Dobra. I zamykam. I czekam, aż mi się to już, aż będzie gotowe. I tak samo robię drugą i tam ile chcę. Dobra, kochani, ja już gotowa. Zbieramy się już do Wojtka i lecimy. Już umalowałam się. Tak, w czerwonym sweterku <laughs> lecimy. Tak wyglądam. Czerwon- mój czerwony sweterek, ulubiony ostatnio. Dobra, lecimy.